W dzisiejszym odcinku pokażemy postępy prac przy rozbudowie miejskiej strefy aktywności gospodarczej Nowe Dwory. Zaapelujemy do mieszkańców, by informowali o pseudograficiarzach. Powiemy o przebudowie kolejnych chodników. Zapowiemy drugi rok Oświęcimskiego Uniwersytetu Dziecięcego. Poinformujemy o zmianach kursów autobusów linii pięćset i pięćset osiemdziesiąt sześć. Zaprosimy też na Dzień Profilaktyki oraz do udziału w głosowaniu na Oświęcim w turnieju miast. Przy ulicy Fabrycznej trwa rozbudowa miejskiej strefy aktywności gospodarczej Nowe Dwory. To jedna z najważniejszych inwestycji miasta w sferze gospodarczej. Mają tu powstać nowe firmy i nowe miejsca pracy.
W ramach tego projektu są realizowane dwa przedsięwzięcia. Jeden to jest właśnie realizacja inkubatora przedsiębiorczości. W tym miejscu stoimy. Tutaj za nami są dwa budynki, które już będą w tym roku, mam nadzieję, ukończone, a w przyszłym roku tu pojawią już się nowe firmy. A drugim projektem jest realizacja drogi serwisowej właśnie wzdłuż ulicy Fabrycznej. Dzięki temu otworzy się przestrzeń przeszło dwudziestu hektarów, gdzie będą się mogły lokować firmy. Jest to wyjście naprzeciw przede wszystkim właśnie tym postulatom gospodarczym. Oprócz komunikacji to największe wyzwanie właśnie rozwój gospodarczy, tworzenie nowych miejsc pracy i ten projekt wychodzi naprzeciw temu.
Za blisko jedenaście milionów złotych, w tym sześć milionów ze środków unijnych, budowany jest inkubator przedsiębiorczości, budynek z pomieszczeniami biurowymi o łącznej powierzchni trzech tysięcy metrów kwadratowych.
W ostatnim czasie odnotowaliśmy większe zainteresowanie terenem przy ulicy Fabrycznej, położonym w specjalnej strefie ekonomicznej zarządzanej przez Krakowski Park Technologiczny. Między innymi zainteresowaniem cieszy się przez dwie firmy, duże firmy z branży chemicznej i medycznej. Firmy te działają prężnie na rynku i w przypadku zrealizowania swoich planów inwestycyjnych otworzą się nowe miejsca pracy, a także podziałają jako magnes na nowe inwestycje w tym rozległym terenie.
Właśnie jesteśmy na etapie pierwszego projektu dla pierwszego z inwestorów projektu już budowlano-wykonawczego. To jest budynki o powierzchni około trzech tysięcy ośmiuset metrów, biurowo-magazynowo-produkcyjne. To będzie jakby pierwszy etap takiego kompleksu, takiego parku prywatnego, technologicznego. Dzisiaj podpisaliśmy umowę na drugi kompleks, który będzie powstawał po przeciwnej stronie tej inwestycji przy ulicy Fabrycznej o porównywalnej powierzchni.
Obecnie trwa procedura zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, która pozwoli na bardziej optymalne wykorzystanie istniejącego terenu inwestycyjnego, a także został złożony wniosek do Krakowskiego Parku Technologicznego, który pozwoli na wykorzystanie, pełne wykorzystanie ulg przez inwestora, który planuje tutaj zainwestować.
Droga serwisowa wraz z infrastrukturą techniczną ma udostępnić firmom dwadzieścia hektarów pod działalność gospodarczą. Strefa ma być otwarta dla inwestorów w dwa tysiące piętnastym roku.
Odnotowujemy większe zainteresowanie osób, które planują rozpocząć działalność gospodarczą, jak i zainteresowanie firm, które chcą zlokalizować się w Miejskiej Strefie Gospodarczej w Oświęcimiu. Jeżeli chodzi o obecny inkubator przedsiębiorczości, obecnie znajduje się w nim trzydzieści dwie firmy, które dają łącznie prawie dwieście miejsc pracy. Także zainteresowanie w samej strefie jest dość duże. Wkrótce pojawią się nowi inwestorzy, którzy wybudują tutaj swoje siedziby lub oddziały.
W ostatnich tygodniach pseudograficiarze swoimi malowidłami i wulgarnymi napisami oszpecili kilka budynków mieszkalnych w rejonie między innymi ulic Olszewskiego, Sadowej i Nideckiego. Na niektórych z nich można zauważyć rysunki i hasła kibiców. Dla mieszkańców takie praktyki to zwykły wandalizm. Koszt ich usunięcia jest bardzo duży i obciąża kieszenie lokatorów wspólnoty mieszkaniowej. O skalę tego problemu i jak temu zjawisku zaradzić, pytamy funkcjonariuszy organów prawa.
Policjanci podczas codziennej służby zwracają uwagę na wszelkie przejawy łamania przepisów prawa, w tym również na uszkodzenie mienia. Kiedy zatrzymują sprawcę na gorącym uczynku, po wykonaniu wszelkich czynności doprowadzają go przez, przed wymiar sprawiedliwości. Natomiast w walce z tego typu przestępczością ważna jest także współpraca ze społeczeństwem. Dlatego apelujemy o zgłaszanie przypadków, kiedy widzimy, że na naszych oczach ktoś nanosi graffiti. Wystarczy zadzwonić pod numer alarmowy i powiadomić policjantów. Policjanci natychmiast podejmą działania w celu zatrzymania sprawcy. Kolejnym typem działań podejmowanych przez policjantów są także działania profilaktyczne realizowane w szkołach, podczas których funkcjonariusze zespołu do spraw nieletnich i patologii informują młodzież, uczniów naszych szkół o, o konsekwencjach postępowania, właśnie między innymi uszkodzenia mienia, co za to grozi, jakie są konsekwencje przed sądem rodzinnym. Chodzi o to, że z reguły sprawcy, którzy są zatrzymywani, są w młodym wieku i warto zadziałać tak na ich świadomość, żeby później nie stanęli właśnie w młodym wieku już przed sądem.
Faktycznie w naszym mieście w ostatnim czasie nasilił się problem pseudo-graffiti. Faktycznie jest tego coraz więcej. Staramy się, że tak powiem, zwiększyć czujność, większą ilość patroli wystawiać w mieście i pilnować tych budynków, tych elewacji. No niestety bez takiej wyraźnej pomocy mieszkańców miasta, no, te nasze poczynania są raczej marne, bym powiedziała. Tutaj przede wszystkim chciałabym zaapelować do mieszkańców, jeżeli Państwo cokolwiek widzicie, bo to nie jest rzecz cicha do zrobienia, jeżeli mamy do czynienia z takim pseudograffiti, które Zajmuje powiedzmy pół powierzchni budynku jednorodzinnego, prawda, czy wielorodzinnego. Trwa to przynajmniej godzinę, żeby coś takiego zrobić, jak nie dłużej. Nie jest to rzecz cicha, bo trzeba potrząsać tą puszką, w której znajduje się taka metalowa kulka. I no, słychać, słychać, że coś się dzieje. Bardzo bym prosiła, żeby w takich sytuacjach dzwonić na Straż Miejską. Nie przeganiać tych ludzi, tylko po prostu dzwonić. Nie trzeba podawać swojego imienia i nazwiska, można to zrobić całkowicie anonimowo i w takiej sytuacji patrol może od razu zareagować. Jeżeli nie my, to patrol policji, na pewno ktoś tam w tym, w tym momencie podjedzie. Jeżeli taka osoba zostanie przyłapana na gorącym uczynku, no to wtedy już jest dużo prościej, prawda? Wszystko później udowodnić i taka osoba jest później pociągana do odpowiedzialności i musi naprawić na przykład taką szkodę.
Za uszkodzenie mienia grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Jednakże w tym przypadku mamy do czynienia również z czynem przepołowionym, czyli tutaj chodzi o wykroczenie i w tym przypadku za wykroczenie może grozić kara grzywny.
Apelujemy do mieszkańców, by informowali o takich zdarzeniach policję lub Straż Miejską. Tylko szybka reakcja i interwencja służb mundurowych pozwoli ukarać sprawców. Bezpłatny telefon do Straży Miejskiej dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Kilka chodników wewnątrz osiedli zostało niedawno przebudowanych. Stare i połamane płyty chodnikowe zamieniono na kostkę brukową, co ułatwia poruszanie się po nich, zwłaszcza osobom starszym. Choć wiele jest jeszcze do zrobienia na oświęcimskich osiedlach, to stan chodników w mieście systematycznie się poprawia. Dzieje się tak dzięki temu, że inwestycje drogowe realizowane przez miasto i powiat obejmują również przebudowy zarówno chodników, jak i ścieżek.
Ten program realizujemy od ubiegłego roku, gdzie wykonaliśmy pełną analizę. Natomiast w tym roku rozpoczęliśmy realizację. Między innymi wykonaliśmy chodnik przy ulicy Dąbrowskiego pomiędzy szkołą Piątką a przedszkolem, również pomiędzy ulicą Broniewskiego a ulicą Kasprowicza i przy ulicy Budowlanych.
Miasto przygotowało już projekty przebudowy kolejnych chodników przy ulicach Dąbrowskiego, obok hotelu Galicja i Kopernika. Młodzi żacy zainaugurują swój rok akademicki wykładem Małgorzaty Pióro pod tytułem Życie jest śmiałą przygodą, fotografia inaczej. Oświęcimski Uniwersytet Dziecięcy to projekt Oświęcimskiego Centrum Kultury i Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej pod patronatem honorowym prezydenta miasta Oświęcim. Inauguracja odbędzie się w sobotę w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Oświęcimiu.
W tym roku uniwersytet będzie troszeczkę zmieniony względem roku ubiegłego, a mianowicie wszystkich młodych studentów podzieliliśmy na dwie grupy wiekowe. Młodsza, czyli dzieci sześć dziewięć oraz starsza, dzieci dziesięć dwanaście. Wszystkie wykłady przez cały semestr zimowy będą się odbywać w każdą drugą sobotę miesiąca. Dla starszej grupy o godzinie dziesiątej w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej i o godzinie jedenastej trzydzieści w Oświęcimskim Centrum Kultury dla dzieci młodszych.
Opłata piętnaście złotych za indeks dla nowych studentów i dwadzieścia złotych to opłata roczna za możliwość uczestniczenia w Oświęcimskim Uniwersytecie Dziecięcym.
Oświęcimski Uniwersytet Dziecięcy to spotkanie z eksperymentami i doświadczeniami, pasjonująca naukowa przygoda dla dzieci w wieku sześciu do dwunastu lat, które w przystępny sposób chcą wzbogacić wiedzę, między innymi z zakresu nauk przyrodniczych, humanistycznych, społecznych, ścisłych i rozwijać swoje pasje. Oświęcimski P K S zawiesił linię pięćset i pięćset osiemdziesiąt sześć relacji Oświęcim-Tychy. W tej sytuacji Miejski Zakład Komunikacji wspólnie z miastem podjął działania w celu przywrócenia ruchu pasażerskiego na tej trasie. Na przystankach autobusowych pojawiają się informacje o zmianach oraz nowy rozkład jazdy autobusów. Obecnie zastępcze rozwiązanie linią zero prowadzi P T S Bus Trans Tychy na trasie Oświęcim Miasto do przystanku Bieruń-Pętla z przesiadką do autobusów relacji Bieruń-Pętla-Tychy. Od trzeciego listopada do końca grudnia komunikacja na trasie do Bierunia będzie obsługiwana przez Miejski Zakład Komunikacji jako linia czterdzieści sześć. Zapewnione zostanie też połączenie z Tychami linią zero obsługiwaną przez P K M Tychy. Już od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku na trasie Oświęcim Miasto Tychy Nexter będzie kursowała jedna linia numer sześćset osiemdziesiąt sześć na mocy porozumienia pomiędzy Oświęcimiem, gminą Oświęcim, Bieruniem i Tychami. Zakład Lecznictwa Ambulatoryjnego zaprasza dwudziestego dziewiątego października do Galerii Książki na Dni Profilaktyki. Od godziny dwunastej do piętnastej będzie można zmierzyć ciśnienie oraz stężenie tlenku węgla w wydychanym powietrzu. Z kolei od szesnastej trzydzieści do osiemnastej będzie można skorzystać z porad dietetyka. Będą też konsultacje dla osób chorych na cukrzycę oraz podologiczne o pielęgnacji stóp. O siedemnastej wykład na temat powikłań cukrzycy wygłosi diabetolog doktor nauk medycznych Jadwiga Czernek-Bruzgielewicz. Projekt został przygotowany w ramach roku aktywnego i zdrowego trybu życia. Oświęcim już po raz drugi walczy w turnieju miast Zumi. Wygrana daje możliwość kampanii promocyjnej w serwisach zumi kropka p l, onet kropka p l oraz Poznaj Polskę. Wystarczy wpisać adres turniej miast kropka zumi kropka p l, dalej hasło Oświęcim i kliknąć. W tym roku pula nagrodzonych zarówno pod względem kwot na kampanie reklamowe, jak i ilości nagrodzonych została zwiększona. Szanse na wygrane mają trzy miasta. Zwycięzca otrzyma dwieście tysięcy złotych na kampanię. Za drugie miejsce będzie promocja na portalach w kwocie stu tysięcy złotych. Miasto, które uplasuje się na trzeciej pozycji, będzie miało do dyspozycji pięćdziesiąt tysięcy złotych. Do końca głosowania zostało piętnaście dni.